Jak oddzielić Kościół od państwa, pyta Denis. To jest zła droga, Kościół powinien robić wszystko dla ludzi, jeśli nie chcemy chaosu, Kościół i wiara powinny się siać pomiędzy ludzi. Zobaczcie na młodzież bez wiary Boga, czy to jest dobra droga. A to już decyzja tej młodzieży, bo to każdy z nas powinien podejmować decyzję w tej sprawie, czy chce z Bogiem, czy bez Boga. Proszę zwrócić uwagę, panie Denisie, jak to Jezus załatwiał 2000 lat temu. On wydawał jakieś ukazy, narzucał ustawy, apelował do polityków, żeby, czy układał się z nimi, żeby pewne rzeczy załatwili, nie szedł w kontrze. I od samego początku, również po zmartwychwstaniu, kiedy miał mandat do tego, żeby jak mówię, pójść do Piłata, pokazać mu gest Kozakiewicza, do Sanhedrynu i powiedzieć, no i co, no i kto wygrał, kompletnie go to nie interesowało. Od samego początku chrześcijaństwo oparte jest na tym, na dobrowolności. Na tym, że jeden człowiek przekazuje dobrą nowinę drugiemu człowiekowi, a ten drugi człowiek ma pełną wolność uwierzyć lub nie uwierzyć, pójść za tym lub nie pójść. I jak pan poczyta Ewangelię, to w przypadku Jezusa też było dziesiątki, setki, a może i tysiące takich, którzy powiedzieli, a nie, to ja dziękuję bardzo, przepraszam serdecznie, do widzenia, nie interesuje mnie, nie jestem zainteresowany. To jeżeli Jezus gra w ten sposób, to Kościół nie ma prawa grać w inny sposób i ja jako chrześcijanin też nie mam prawa grać w inny sposób. Koniec i kropka. Większość problemów, którymi Kościół się dzisiaj boryka, wzięła się z tego, co zrobił Konstantyn. Z jednej strony można powiedzieć, przerwał i dobrze w prześladowaniach chrześcijan, ale z drugiej strony, robiąc chrześcijaństwo religią państwową, dokonał pomieszania porządków, które jest grzechem pierworodnym w tych wielu problemów, które dzisiaj widzimy. Bo tu się pojawia logika, Kościół wtedy bierze od państwa logikę stanu posiadania, bierze wtedy od państwa kwestię władzy i cieszenia się tą władzą i sprawowania władzy, pojawia się pojęcie wręcz władzy w Kościele autorytarnej, mniej autorytarnej, pasterskiej takiej, że tutaj, wiecie, ta władza odpuszczania grzechów, która pada w Ewangelii, to jest służba tak naprawdę od samego początku, bo to jest władza, to tak jakby powiedzieć, że lekarz ma władzę czynienia człowieka zdrowym. To jest niesamowity dar, służba, że można pomóc człowiekowi. To tak trzeba rozumieć. A to dzięki temu, że państwo pomieszało się z Kościołem w tym IV wieku, doprowadziło do tego, że biskupi zaczęli zachowywać się jak ministrowie, a ministrowie zaczęli zachowywać się jak biskupi. To trzeba rozdzielić. My mamy 12 prostych punktów pokazujących, jak należy zacząć to rozdzielać w praktyce, a nie tylko ganiać i krzyczeć, że to czytam. To tylko po prostu konkretnie zlikwidować fundusz kościelny, uporządkować kwestie cmentarzy, lekcji religii. Zachęcam do zajrzenia na nasze strony Strategię 2050. Tam to wszystko jest jasno pokazane. Będziemy o tym jeszcze tej jesieni mówić.